Nad Warszawą pada deszcz, ale bynajmniej nie ze smutku. Nowy wolontariusz dołączył do nas. Witam cię, Marcin, serdecznie.
Witam, dzień dobry wszystkich, serdecznie pozdrawiam. Pogoda nam nie dopisuje, ale tym się w ogóle nie przejmujemy.
Piotr Ciejan kiedyś powiedział, że pogoda nie sprzyja do gry w piłkę, ale ta pogoda, mam nadzieję, że mimo wszystko będzie sprzyjać do pomocy innym ludziom.
Myślę, że tak. Chyba akurat w tej akcji pogoda nie jest najważniejsza. Mamy nadzieję, że zrobimy dużo przyjemności, sprawimy dużo przyjemności tym, których dzisiaj odwiedzimy i przywieziemy jakieś posiłki.
No to co, ruszamy, panie kolego.
Ruszamy w drogę. Słuchajcie, nie wiem, jak to się stało, ale no mówiłem ich, żebym to ja prowadził. No i zobaczymy, jak szybko, znaczy pomału, ale bezpiecznie dotrzemy do celu. Mi prosto? Dla pani Jadwigi jeden obiad i pakiet bułeczek. Słuchajcie, dzisiaj na obiad mamy, co my mamy dzisiaj? Buraczki, jakiś kotlet mielony i ziemniaczki. No nie, no. Pysznie. Dokładnie. Proszę, tak, bo to jest jeszcze pieczywko do obiadku. Życzymy smacznego. Jak pani mija?
Bardzo jestem tak przeszczęśliwa.
Witamy, przywieźliśmy obiady dla państwa.
Dziękuję pięknie.
Proszę bardzo. Mąż ten sam, dokładnie. No, to znaczy tylko jedno, że jesteśmy... To znaczy, że jesteśmy do siebie podobni. Na 3 sekundy pokażę, może będzie łatwiej. A, to ta maska. Dobra, to ta maska. No, dużo ludzi mnie po głosie poznaje, to fakt. To co? Jedziemy dalej, nie?
Jedziemy dalej.
Obiady.
O tak, dziękuję.
Akcja dlatego, że staramy się namówić młodych ludzi, żeby nam pomagali, bo nam brakuje wolontariuszy, żeby Państwu dostarczyć obiady.
Tak.
Stąd też obecność tutaj Państwa, ale zazwyczaj pewnie będzie wpadał jakiś młody człowiek i witał się z panią i...
No to rzeczywiście. Bardzo dziękuję. Ważniejsze właśnie, że nie muszę gotować, to jest i robić zakupów, to jest dla mnie bardzo, bardzo cenne, bo mi się ciężko chodzi.
No tak, to jest... Pytanie, nie szczekaj. Dzisiaj jestem po to, żeby namówić Was, żebyście wzięli udział w akcji Gotowi do Pomocy, bo brakuje wolontariuszy. Ja będę od czasu do czasu też wpadał i rozwoził posiłki. Być może też będę nieraz na telefonie, bo i też jest taka możliwość, żeby pomagać przez telefon, robić zakupy, więc być może spotkamy się na stadionie Legii, odbierając paczki dla naszych seniorów.
Warto pomagać.
Warto pomagać. Dzisiaj spotkało nas kilka fajnych sytuacji. Myślę, że daje nam wszystkim to do myślenia, jak nie tracić ducha w tym trudnym dla nas wszystkich okresie.
Także nie tracimy ducha, pomagamy i zapraszamy oczywiście Was do tego, żebyście przyłączali się do naszej pomocy.